Widzowie, ja jestem Witur. Dzisiaj ze mną będzie...
Twój ojciec. Dobra.
A, tak na serio.
Czarny i biały.
Więc jakoś się będzie... Czekaj, o. Hi, hi, hi.
Chłopem. Czarny i biały chłop.
<laughs> Dobra. No, znaczy dobra, widzowie, co? Otworzymy sklep. O kurde, o. To jest nasz sklep?
Nie, to czekaj, ja zmienię tylko nazwę szybko, czekaj.
A ma, a mam się bać?
Um, czekaj.
<laughs> Piwo stary, pasuje.
Dobra.
Pasuje.
Dobra, ja dawaj piwo.
Piwo. Piwo! Piwo, dobra. Um, e, Bomboklan.
Bomba
Ale nie graj w Ligę Legend. Nie graj w Ligę Legend.
już połowę.
Czekaj, bo tutaj nic nie ma. A, bo ty kasę kupiłeś?
Jaką kasę? Kasy, kasy nie można kupić. Kasę się zbiera. A mnie Shimano Old.
Dobra, więc dobra, biorę, wyrzucamy produkt. Mamy washing powder. Idź.
Jeszcze cały produkt.
Tworzy cały produkt, cały sklep otworzymy. Bean soapa daje. O, te weganka przyszła.
Ty będziesz woźną, ja będę przy kasie.
Ej, nie, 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 to nie dla mnie.
Nie, to dla ciebie. Ja przy kasie. Już usiadłem za pultem.
No dobra, no dobra, no to, no to, no, no to odłożę, odłożę, spokojnie włożę do śmietnika. Czy gdzie jest śmietnik? Tutaj jest śmietnik.
No.
Włożę, włożę, spokojnie.
Włożę do śmietnika. Nie wyrzucę. Myślę, że użyję swojej karty kredytowej.
Tu, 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 tu.
Um, pyk.
Co ty powiedziałeś, Antek?
Piwo. Ej, bo to jest piwo store, ale nie mamy piwa.
Ej, no.
Dziadziu idzie, dziadziu idzie, musisz kupować rzeczy.
Czekaj. Czekaj, zrobię nam idealną miejscówkę tego, tego. Ale czekaj, no. Co mam, co mam zamówić? Czekaj. Jest to, jest to, jest to, czego nie ma.
To co jest możliwe.
Flour. Flour. Flour.
Wszystko to jest możliwe, zamów.
Ej, no biznes się otwiera, tylko piwa jeszcze nie ma. Poczekaj, jest piwo tutaj gdzieś? Czy other goods? Jest piwo i to dużo! Tylko... Bo, dobra, zbieramy na level. Zbieramy na level. Czekaj, to, to może na razie zmienię nazwę, a jak już będzie można piwo, to będzie piwo store.
To zmień normal store po prostu na razie.
Więc...
Ja wiesz, dzisiaj bolą
Ma, mam idealną nazwę i później zmienimy na piwo store, jak już. Jak już, no, jak już, jak już będzie, jak już odblokujemy piwo.
Zobaczysz, to mi się zawiozę.
Piwo.
Uber Eatsa bratek zrobił.
Teraz Ania
<laughs> Uber Eats. Ej, dobra, Uber Eats. Jezu. Czekaj, mam jeszcze lepszą nazwę.
Nie.
To nie jest Uber Eats! To jest Bombo Eats!
Bombo Eats.
Stary, zobacz sobie! Wyjdź sobie na chwilę. Więc...
Bombo. Bombo. Nie, to czekaj.
Bombo Eats. O pierdziele.
Ładnie, co nie? Mi się podobają takimi ziołami.
Bombo Eats.
Wiesz, co to tak pachnie? Eee, to pachnie po starym.
Bombo Eats.
Ostatnio jak ten, jak tak się naoglądał tego MasterChefa, to ze mną ciągle o gotowaniu gadał.
Czekaj.
Ja siłę od gotowania jak. Ale też mówi, że lubi takie ziemniaki zapiekane i smażone.
Just this today.
Dobra.
Jesteśmy w Polsce, potem po francusku gadać. Francuski akcent.
Się powiedziała, kurwa, to tam.
Dobra, czekaj, co trzeba potrzeba? O, dużo potrzeba!
Zaczęli śmiać, no
Czekaj, flour, flour chyba jest tylko. Tak, flour.
Prawie już nic nie mamy.
nie myśli tak.
Potato chips, bean soup, poczekaj. Czekaj, potato chips. Bean soup, basmati.
Że nie myśli też
Washing powder. Zamówiłem. Nie, zamówiłem jednej, zapom zapomniałem zamówić jednej rzeczy.
Wszystko, co jest możliwe. Mamy tylko potato chip i tego. Flower jest. Dobra.
Bum,
Ej, to, to jest taka, to jest taka wieża.
<laughs> No, będzie taka wieża później z tych kartonów.
No. Minszu?
Ten wiesz, na przykład kredyt na mieszkanie, tak?
Kur. Nie wyrzucaj we mnie tego.
Czekaj. Czekaj, bean soup. Beansów nigdy za dużo. Pierwszy, hi, hi, hi. No kurde.
Bro, gdzie ty to wyrzucasz? Ty uważaj.
That's what I mean. To trzeba jeszcze Apple and coś tam. O.
No, przyszło właśnie. Przyszło A F L E.
And Shimano Old Me. I teraz flour potrzeba.
Trzeba znowu nic nie ma, znowu trzeba zamówić.
Ja mówiłem flour. Jak pan dostał flour? My nie sprzedajemy tego.
No cię serce musiało teraz zaboleć.
Już nie boli, bo mamy stówę. Mi bombo klak. O, flour.
Ej, co jest? Ja, ja zamówiłem więcej. Ja więcej zamówiłem.
Ja też. To mamy problem.
<laughs> O, to boję się, co ty znowu.
Kurde, nabijam strasznie długo ten mieli, wiesz?
Czekaj. Apple and cinnamon old me.
Ślinamon, ślinamon.
mister Bosch, czekaj, ja tobie powiem, co potrzeba.
Zamówiłem.
Basmati. Ma... Zamówiłeś?
Trzeba basmatiego tylko nie zamówiłem.
Basmati?
I mogę ci powiedział?
Czekaj, chyba przyszło moje. Me? Moje przyszło!
Bo ja po prostu nie lubię.
O no, basmati, basmati już jedzie.
O, nasze komunizm.
Bas, basmati już jedzie jakby co, spokojnie.
Coś to...
O, Eurotruck! To jest ten, to, to jest ten wasz cały Eurotruck, widzowie?
Jak na tej, na przykład Thermomixa, jestem na różnych stronach, co nie?
To jest ten wasz...
Czekaj.
I na przykład, że o to jak nie wszystko dobre, a tam ktoś pisze mi to... No to nie dodawaj potraw, który, ten przypraw, których nie lubisz, tak? Kurde, no po co coś dodaję, jak tego nie lubię, ja dodaję i potem narzekam.
To jest ten wasz, widzowie, cały Eurotruck?
Te przyprawy na przykład, bo mam jakąś swoją ulubioną.
Co ty lubisz w Eurotrucka grać? Ja tak pół na pół.
Taka jestem.
No, nie jedzie! O, jest, to jest dostawa.
Jedziesz?
O, to moje. To me.
Basmati, Basmati przyszedł. Basmati przyszedł.
<laughs> Bez matki.
Jak nie będzie już, nie daj Boże, rodzic.
Bez matki. Bez matki przyszedł.
Gdzie ona o
Bum bum hits.
Jaką nazwę ustawiłeś?
Bum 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 bum. Bum bum.
Czekaj.
Mam się bać?
Czekaj, mam pomysł.
Powiedz, kiedy zmienisz, to tak widzą, tak to pokażę.
Byłeś oglądanie przypadku.
Teraz.
Nie Uber Eats.
Takim bohaterem
Nie Uber Eats.
No byłeś taki, wiesz. No ale wiesz, no, no niby żaden ten, ale ona tak mówi, tak?
Ding, ding, ding.
Wymyśliłem jeszcze lepszą nazwę. Czy to jest Arabia? Co to jest za kraj? W którym jesteśmy? Egipt? Nie wiem.
Polsce.
E, dobra, powiedziałem, ale nie, tutaj. Tutaj jest to sklep. Dobra, ja tam powiedziałem, że Arabia. Ja tam bym powiedział, że Arabia.
Widzisz, dla mnie żaden ten, dla ciebie żaden ten, a dla niej to jest kosmos.
Bo pustynia.
We, no, wyjdź na dwór, zobacz, jaką nazwę dam.
Pustynia równa się Arabia. Czekaj, tylko obsłużę tych um, panów.
No.
Czasami, czasami te kurna pi... Arabia i...
<laughs> Arabia. Arabia Eats. Bośmy Eats. O, dobra. Ty, dobra, będzie, będzie część druga chyba. Będzie, będzie kontynuowany odcinek.
Jak to ledwo trzy minuty trwa.
Nie, to jedenaście minut już.
Co?
A sobie nie, pewnie, pewnie, pewnie będzie, pewnie tak dziewięć, bo, bo, z, bez, bo z cięciami razem. jedenaście, no.
No to jest.
Wichura, Marek, wichura.
<laughs> Wichura.
<laughs>
Wichura Madryt.
Dobra, zaraz już będę smażyć kotlety. Tylko kotlety zaraz będę smażyć. Tylko może sobie tu posprzątam, żeby się nie zapomnieć. A moja kuchnia ci smakuje?
Wymyśliłem jeszcze lepszą nazwę.
A, już mamy czterysta, no to dobra, bibu bible. Goodbye. O, jak to wygląda?
Jak? O kurde!
Walter White. To jest Walter White.
Czekaj!
Walter White moment.
Dobra, siedem minut. Go, go, go.
Przepraszam, że się tak widzę, zaśmiałam, ale nie wytrzymałam.
To jest Walter White moment.
Zacznij nazwy sklepu!
Arabia Birds. O! Wichura się trochę skończyła. A nie, bo ciemno. O, już koniec wichury.
Informacja dla tamta od rodziny z pierwszej ręki.
A nie, nie koniec, po prostu jest ciemno.
Koniec wichury, a nie, nie koniec.
Po prostu jest ciemno. Już wyszłem na dwór.
O, słyszysz teraz?
Dziaduś, siema.
Ja dziś się ma.
Nie, już wyciszyło się. Przez chwilę.
Ja dziadusia pamiętam z trzydziestego dziewiątego.
Wiesz co, może ja tu stoję bliżej chyba pół godziny, ale już nie, już nie słychać nic.
Py pytałem? Kto? Kto jadł? Kto jadł? Kto jadł? Przyszła dostawa przychodzi. Dostawa jedzie. To jest ten wasz widzowie cały Eurotruck?
No i dobra, jak będzie czysto, to chociaż będzie można ogarnąć
Ciemno, jak nie powiem gdzie.
obiad.
Później wziąłem i będą może niektórzy tam pisali, że, że jak, co ty gadasz na tych odcinkach? Że młody jesteś.
Patrz, Mati.
Amen.
Ale bro, to miałeś być woźną, no.
Jestem, patrz, patrz, śmietnik dodaję do śmietnika.
To nie jest śmietnik.
Ej, poczekaj, wieżę robimy, ej, nie psuj, nie psuj wieżę.
Dawaj, bo tam mi będzie grę lagować. Już mam dwa F P S-y.
Czekaj. Nie, rozpadła się.
Ale bratku, ja już mam cztery F, cztery F P S, no. Nie.
Ej, ej, do ściany to możesz wyrzucać. Stary, zobacz. Ej, do ściany to można wyrzucać, zobacz.
A to jest okej?
Ja to do ściany wyrzucam po prostu, zobacz. To w ścianę wchodzi. Ej, nie graj w Legend. Stary, zobacz.
Nie.
Weź, weź karton i weź tak tutaj rzuć. Tak rzuć, wiesz. Tak rzuć w ścianę jakby. Byś chciał przez ścianę. No. Oj, zobacz, i zobacz, chodź tutaj.
Ej.
I śmieci nie ma.
Dobra, to darmowy dumpster.
<laughs> Ej, ale bratku, nie zapomnij o tym, że te kartony nadal są na mapie.
Po co wyrzucasz?
Dlaczego? Bratku, nie chciałem nic mówić, ale wyrzuciłem się na karton. Taki z, z jedzeniem.
Nie, nie wyrzuciłem, tak sfejkowałem. Sfejkowałem klawy. Prawie wyrzuciłem, ale nie wyrzuciłem, bo jestem em, Jokerem.
Yy, na pewno nie Sigmą.
Nie, jestem Jokerem.
Dobra, widzowie, więc tak, to będzie koniec odcinka. Ym, czekam, o tutaj. To będzie koniec odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. A my się widzimy na odcinku. Cześć!